Twój dom powinien być bezpieczną przystanią, dlatego stworzyliśmy sprzęt, dzięki któremu możesz w pełni kontrolować to, co dzieje się przed wejściem i to z każdego miejsca pod słońcem. Poznaj nasz jednorodzinny dwużyłowy zestaw wideodomofonowy z czytnikiem R F I D i szyfratorem Entra. Dlaczego warto go mieć? Bo o bezpieczeństwo Twojej rodziny zatroszczy się zaawansowana technologia, która sprawdza się w praktyce. Dzięki temu urządzeniu zyskasz podgląd w jakości H D. Wyświetlacz I P S zapewnia doskonałą widoczność niezależnie od kąta patrzenia. Użytkownicy prezentowanego tu modelu mogą korzystać z opcji dostępu z zewnątrz do strefy chronionej. Odbywa się to z poziomu czytnika kart oraz szyfratora. Dostęp ten jest możliwy zarówno w przypadku bramy, jak i furtki. Jeden ekran to za mało? Możesz dodawać kolejne, bo system przygotowany jest na obsługę nawet dziesięciu monitorów oraz do ośmiu paneli zewnętrznych. Do tego możesz wybrać transmisję w formie streamu. Masz także dostęp do wygodnego komunikatora internetowego. Sytuację możesz monitorować zdalnie na ekranie swojego telefonu, najlepiej przy pomocy aplikacji Navi Home. System współpracuje też z innymi aplikacjami, na przykład Tuya Smart czy Smart Life. Wideodomofon Entra nie tylko poprawia poziom bezpieczeństwa, bo już nikt i nic cię nie zaskoczy, on także ułatwia życie. Oto prosty przykład. Gdy nikogo nie ma w domu, z jego pomocą przekażesz instrukcję kurierowi, który właśnie stoi przed drzwiami. Nasi inżynierowie dmuchają na zimne, dlatego wyposażyli ten sprzęt w szereg zabezpieczeń. Wideodomofon spełnia wysokie normy dotyczące szczelności na pył i wodę oraz wytrzymałości na uszkodzenia mechaniczne. Posiada nawet system, który wyczuwa wstrząsy przy próbie otwarcia lub zerwania. To urządzenie naprawdę dużo potrafi. Jeśli spodobały Ci się wymienione funkcjonalności, ale obawiasz się skomplikowanej konfiguracji, mamy dla Ciebie dobre wieści. Ten proces jest prostszy niż mogłoby się wydawać. Zaraz Ci wszystko wyjaśnimy. Od czego zacząć? Najpierw upewnij się, że masz wszystkie niezbędne elementy. Zestaw składa się z panelu zewnętrznego, monitora oraz zasilacza, a także kompletu niezbędnych akcesoriów montażowych. Nasza instrukcja krok po kroku wyjaśni Ci, jak zamontować ten sprzęt. A jeśli potrzebujesz wsparcia, skontaktuj się ze specjalistą, który został przeszkolony z instalacji urządzeń Zamel. Wideodomofon zamontowany. Teraz zajmiemy się rejestracją transponderów zbliżeniowych. W tym celu uruchom panel. Gdy usłyszysz sygnał i zaczną migać trzy diody wskaźnika, przyłóż do czytnika transponder I C. Może on mieć na przykład formę karty lub breloka.
Ten dźwięk oznajmia, że autoryzacja transpondera Master zakończyła się sukcesem. Do czego on służy? Nie otworzysz nim zamka, ale jest on niezbędny, gdy chcesz dodać lub usunąć transpondery użytkowników. Teraz pokażemy Ci, jak zarejestrować transponder użytkownika. Najpierw przyłóż mastera do czytnika. Gdy zapalają się trzy wskaźniki, zbliż jakiś inny transponder I C. Ten krótki, wysoki ton sygnalizuje, że został on pomyślnie dodany i pełni teraz rolę transpondera użytkownika. Jeśli planujesz dodać kolejnych użytkowników, powtórz tę czynność. Masz możliwość aktywowania do stu transponderów. Możesz dodawać je w locie, jeden po drugim. Jeśli chcesz zakończyć te działanie, przyłóż do czytnika ostatni z dodanych transponderów użytkownika. Gdy w ciągu trzydziestu sekund nie zostanie wykonana żadna operacja, tryb ustawień zostanie automatycznie zamknięty. Teraz możesz rozdać domownikom transpondery użytkowników i schować mastera w bezpieczne miejsce. Następnym krokiem będzie ustawienie hasła administratora. Pamiętaj, że ta operacja ma kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa, dlatego nie warto jej odwlekać. Wszystkie urządzenia po opuszczeniu linii produkcyjnej mają to samo hasło. Składa się ono z sześciu zer. By je zmienić, wciśnij gwiazdkę, a następnie wpisz wspomniany ciąg cyfr i na końcu wciśnij kratkę. Teraz możesz już wprowadzić swoje unikalne hasło administratora. Będzie ono mieć dokładnie taki sam format. Naciśnij gwiazdkę, sześć wybranych przez siebie cyfr i kratkę. Te kombinacje należy wpisać dwukrotnie. Hasło administratora posłuży Ci do nadania hasła użytkownika. Wprowadź je, aby przejść do trybu ustawień. Teraz wpisz własną kombinację sześciu cyfr i naciśnij kratkę. Następnie powtórz ten sam ciąg znaków i gotowe. Hasło użytkownika jest jedno dla wszystkich domowników. Jak otworzyć drzwi? Możesz to zrobić na trzy sposoby, korzystając z aplikacji mobilnej, transpondera lub wpisując hasło odblokowania, które składa się z sześciu cyfr oraz krzyżyka. Domyślny czas odblokowania drzwi wynosi pięć sekund. O tym, że zamek został otwarty, świadczy świecący się wskaźnik odblokowania, który znajduje się na panelu. Korzystając z czytnika lub szyfratora, jesteś w stanie otworzyć zarówno bramę, jak i furtkę. By otworzyć transponderem bramę, pamiętaj, żeby przed przyłożeniem go do czytnika nacisnąć gwiazdkę. Gdy korzystasz z hasła odblokowania, po wpisaniu sześciocyfrowego kodu naciśnij gwiazdkę. Domyślny czas odblokowania bramy wynosi dwie dziesiąte sekundy. Również w tym przypadku poinformuje Cię o tym wskaźnik odblokowania.
Kolejnym zadaniem jest podłączenie monitora do sieci lokalnej. Do tego potrzebujesz przewodu LAN lub łączności Wi-Fi. W przypadku pierwszej opcji operacja zamyka się w czterech prostych krokach. Jeśli sprzęt jest w trybie czuwania, wciśnij przycisk funkcyjny. W ten sposób dostaniesz się do menu głównego. Potem kliknij w Ustawienia, a następnie przycisk Dodaj nowe urządzenia. Na liście dostępnych urządzeń znajdź panel zewnętrzny i kliknij w ikonkę z plusem. Jeśli posiadasz panel zewnętrzny wielorodzinny, który wyposażony został w minimum dwa przyciski, musisz sparować monitor z przyciskami. Sprawdź, czy udało się dodać adres urządzenia. Powinien on wyświetlić się po prawej stronie. Zostaje Ci już tylko połączyć się z aplikacją mobilną. Najprościej będzie to zrobić poprzez zeskanowanie kodu Q R. W tym celu wybierz opcję Dodaj urządzenie lub kliknij w ikonkę z plusem w prawym górnym rogu i wybierz z listy Skanuj kod Q R. A teraz dowiesz się, jak podłączyć monitor do sieci lokalnej za pośrednictwem Wi-Fi. Najpierw wejdź do menu ustawień, potem kliknij w konfigurację sieci i przejdź do interfejsu ustawień Wi-Fi. Suwakiem włącz funkcję Wi-Fi, a następnie wybierz z listy swoją sieć. Wprowadź hasło, by się z nią połączyć. Jeśli monitor jest w trybie czuwania, wciśnij przycisk funkcyjny. Po otwarciu menu głównego kliknij w przycisk ustawień, a następnie w Dodaj nowe urządzenia. Z listy dostępnych urządzeń wybierz panel zewnętrzny. Jeśli posiadasz panel wielorodzinny, który ma minimum dwa przyciski, musisz sparować monitor z tymi przyciskami. Po pomyślnym dodaniu urządzenia jego adres wyświetli się po prawej stronie. Wybierz opcję Dodaj urządzenie lub ikonkę z plusem w prawym górnym rogu, a następnie kliknij w Skanuj kod Q R. Zeskanowanie kodu spowoduje, że połączysz się z aplikacją mobilną. Łączność zapewniona? No to teraz możesz zająć się konfigurowaniem dodatkowego sprzętu. Zacznijmy od kamery bezprzewodowej. Ponownie przejdź do panelu Dodaj nowe urządzenia. Z listy dostępnych urządzeń wybierz kamerę, klikając w ikonkę z plusem. Jeśli operacja zakończy się sukcesem, adres urządzenia pojawi się po prawej stronie. Protokół R T S P ustanawia i kontroluje sesje medialne między punktami końcowymi, którymi w przypadku prezentowanego systemu są panele zewnętrzne, kamery wideo, cyfrowe rejestratory wideo, urządzenia przenośne i serwery strumieniowe. Aby uzyskać możliwość podglądu zdalnego, na przykład z poziomu przenośnego urządzenia, należy wprowadzić adres U R L R T S P, wygenerowany uprzednio w ustawieniach tej funkcji, dla Twojej wygody i większego komfortu. Jak widać, wszystko gra. Od teraz Twoja rodzina jest już chroniona przez obiektyw kamery wspieranej przez zaawansowaną technologię. Zresztą nie może być inaczej, bo u nas liczy się jakość i komunikacja, a wszystko, w co się angażujemy, robimy na dwieście procent. Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie internetowej w w w kropka zamel kropka com.